Gospodyń, to zawsze pomagaliście nam, dlatego tutaj bardzo serdecznie gratuluję Wam jubileuszu. trzydzieści lat to taki akurat wiek. Wy też macie trzydzieści lat plus minus jeden lub dwa lata. Życzę, abyście były zawsze uśmiechnięte, szczęśliwe i kochane. Wszystkiego dobrego, a na ręce pani przewodniczącej gminnej pozwolę sobie też wręczyć taki grawer okolicznościowy. Grażynką z okazji jubileuszu właśnie trzydziestolecia zechciej przyjąć. I szanowni Państwo, również mamy tutaj dla wszystkich pań kwiaty, zarówno dla obecnej przewodniczącej Gminnej Rady Kobiet, jak i dla pani Teresy Duranowskiej, która w poprzednią kadencję, że tak powiem, była przewodniczącą, ale i dla wieloletniej zasłużonej na terenie gminy Nieborów przewodniczącej pani Irenki August, a w dniu dzisiejszym dodatkowo swój jubileusz trzydziestolecia przewodniczenia Koło Gospodyń w Sypniu obchodzi właśnie pani Korbień i to dlatego ją dzisiaj tutaj doprosiliśmy i zrobiliśmy ten wyjątek. I może ja najpierw przekażę głos przewodniczącemu, który później pomoże mi wręczyć kwiaty wraz z prezesem i radnym powiatowym. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.